Dla kogo teraz jest to czytanie? Czekajcie, oto ryby. Drogowskazy rybom. No i cóż, żeby nie przeciągać, bo ja muszę jeszcze dzisiaj zjeść i do pracy iść. W sensie odpalić komputer, <laughs> przepraszam. Dobrze. Kiedyś płaciło się za bilet, a dziś trzeba płacić za internet. Dobrze. Energia. Na każdym, przy każdym znaku mówię jakiś początek, a tutaj ryby i... A co ja zawsze teraz mówiłam na początku? A czy przypomnę sobie przy następnym znaku? No dobrze. Energia, za którą warto podążać, ona jest dominująca, teraz ciągnie wszystkie decyzje, tak jakby poprzez ten filtr przechodzą, tak? I aktywności, tak, do działania. Mhm. Energie, które można jeszcze polepszyć, z którymi trzeba się obchodzić tak zwanie ostrożnie. Mhm, bo można tutaj, jak mówię, zgarnąć więcej. Mhm. Dlaczego tego doświadczacie? Dziesiątka buławowa odwrócona. Mhm. Energie, które warto powstrzymać, na które trzeba bardzo uważać, obchodzić nimi jak stykającą, wiecie. I przytrzymać się, być może w ogóle zdezaktywować, tak? Mhm. Mhm. I energie, za którymi warto podążać, iść, one gdzieś na pewno w dobrym kierunku zaprowadzą i być może zastanowić się, dlaczego są przyblokowane, dlaczego ja je blokuję, tak? Dlaczego świat je być może blokuje, tak? Ale albo ja pozwalam na, na tą opcję blokowania. Mhm. I największe wyzwanie przy podejmowaniu decyzji w sprawach w tym miesiącu. Równowaga odwrócona. Konsekwencje, tak? To jest bardzo silna, najmocniejsza energia, tak jakby tutaj chociaż, zobaczcie, tu duży arkan, tu duży arkan i tu duży arkan. Natomiast z każdym w obrębie energią w tych arkanach da się zmienić, da się coś zrobić. Najwięcej wysiłku wymaga yy, równowaga. Chociaż ktoś powie, nie, rydwan, bo to rydwan albo idzie, albo nie idzie, albo coś się zatrzymuje, tak? Ale on albo idzie, albo się zatrzymuje. Rydwan nigdy tak naprawdę nie, zwa- nie zatrzymuje się, tylko zwalnia. Natomiast równowaga to jest jak gotująca żaba. To jest jak z gotującą żabą, tak? Nie zauważamy nawet, kiedy nas tak wleje w coś, albo kiedy my jakąś sprawę tak jakby sprowadzimy do jednej. Ewidentnie tak jakby ten miesiąc i te drogowskazy mówią, że wszystko jest po to, żeby w odpowiedni sposób odczuć i wyczuć, nauczyć się też tak odkrywania pewnej tajemnicy, pewnego ciężaru, pewnego niezrozumienia.
I tutaj energia dwójki mieczy, która mówi, nie wiem co zrobić, nie wiem jak zadziałać, ale tutaj trzeba odkryć jakąś tajemnicę. To, co składa się na tajemnicę, na jakąś niewiadomą, na coś, co ciąży, na składowe tego wszystkiego też, co ciąży, tak? Zobaczcie teraz też tak, że w tej karcie jest coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A to jest dziesiątka. Resztę pięć jest w lustrze odbitych. To jest bardzo specyficzna energia i czasami, jak ja mówię, że trzeba ostrożnie z tymi obrazkami na kartach, niemniej jednak sama karta podpowiada coś. Czasami niewiele, tak? A czasami jednak dużo. Natomiast tutaj jest, mówi tak jakby ta energia, że przyhamowało coś, coś się przytrzymało, albo jedzie powolutku, dzieje się, tyka tylko, tak? I warto przyjrzeć się też, tak? I wejść w tą energię małą, żeby zobaczyć wszystkie plusy i minusy. Kochankowie prosto to jest energia, czy dotycząca spraw uczuciowych, czy dotycząca spraw sentymentalnych, czy po prostu dobrych oczekiwań i takiej pomyślnej, dobrej energii, takiego entuzjazmu też, tak? I tylko o, będzie dobrze, to idzie wszystko w dobrym kierunku, to tutaj mówi nie, będziesz, nie bierz wszystkiego za dobrą monetę, albo też przy kochankowie prosto, u mnie, w moim czytaniu, oni mówią, wszystkiego nie widać, jeszcze nie znasz wszystkich plusów i minusów, tak? Tutaj potrzeba jeszcze przy tym się napracować, pochodzić, tak? Warto iść ze wszystkimi, poprzyglądać się, poporównywać, tak? Zbadać też tak jakby rozłożyć siły na zamiary, ale tutaj generalnie trójka monet mówi, rób i żyj tak jak idzie, tak jak jest, tak jak zawsze po prostu się działo, przyjrzyj się temu, albo do tego się odnieś, tak? Wychodząc jakby jednocześnie z dwójki mieczowej, która mówi, czegoś jeszcze nie widzisz. I albo masz odłożyć mieczyk na chwilę i zdjąć tą opaskę, żeby się przyjrzeć dobrze, albo wszystko dzieje się po to, żeby użyć innych zmysłów, że tu nie macie zobaczyć, jesteście czujne ryby, tak? Panowie, panie, jakkolwiek się definiujecie, to jest czas we wszystkich sytuacjach życiowych, żeby tak zwanie pobyć z tym chwilę. Bo jest po to, żeby wyczulić zmysły na ten ruch jeden. Jeżeli ktoś gra, a tutaj ja nie kładę od razu, mówię na to karty w ogóle, ale miałam takich ludzi, dlatego wiem i porównywałam pewne analizy dla niektórych ludzi tak zwanie z tej giełdy, ale nigdy nic nie obstawiam, nie kładę na to, bo uważam, że to jest głupie, jeżeli ktoś tak robi albo próbował, to jest niespełna rozumu, jeśli ryzykuje z czyimiś pieniędzmi, bo to w ogóle inne prawidła się do tego, do tego liczą, bo to są mechanizmy kreacyjne, mechanizmy w zasadzie obrotu i wymiany energii. W zasadzie wymiany, a nie kreacyjne. Tam kreacyjne energie nie ogarnął tego. Tak jak jeszcze nikt do tej pory nie przewidział meczu. Przewidział raz Uri Geller, tak? Zapisał to i gdyby on miał z tego skorzystać, czy gdzieś, tak samo jak szóstka w lotto, tak? Bo z tego nie skorzystał. Gdyby chciał z tego skorzystać, to w życiu by tego nie odkrył, tak?
Dobrze, ale wracamy. Zobaczyć, jak to działa, żeby wiedzieć, kiedy nacisnąć ten przycisk, rozumieć, z czego to się składa, rozumieć te mechanizmy, wszystko to, co jest pod spodem, tak? Dla większej racji. Żeby zrozumieć też pewne konsekwencje, trzeba przejrzeć wszyściutko po kolei, tak? Użyć innych zmysłów, innej opcji. Bo kochankowie, gdyby byli odwróceni tak, to mówię, że każda sprawa jest ok, wszystko, zaglądasz, natomiast ona jest tutaj, tak? Ta energia przy tym, przy tym układzie. Czasami dzieje się tak, że to są energie aktywne w życiu. One są prawdziwe i żywe. I one w tej opcji, dlatego te rozkłady moje troszkę inaczej pracują, tak? Czyli to jest rozkład tak zwany żywy. On jest dostosowany do żywej sytuacji i tej jej dynamiki, dlatego że te energie przepracowane mogą przejść tutaj, tak? Te energie generalnie, które są, idziecie do przodu, one mogą wejść jako ta energia dominująca, albo teraz mają w tym, w, tutaj po prostu do tego się mają, żeby pójść do przodu, podganiają tą, albo generalnie następny miesiąc też, tak? Ale jest płynny, dlatego że ta energia dzieje się i nadaje pewną jakość już następnym miesiącom życiu, bo przepracowana już zostaje w naszym życiu. Dlatego czasami jest to ważne, a nie minie i może będzie tak siak. Także tutaj jest opcja nauczenia się pobudzenia jakości innych zmysłów. Tak, że bardzo zobaczcie, ona tych nóżków u niej nie widać, ona tak jakby stoi w konkretnym miejscu, tak jakby aż uniesiona ta postać, tak? O, ten aspekt tej dwójki mieczowej, tak? Że aż ma to nas unieść, tak? Was. Żeby poczuć, wyczuć, tak? Nadać pewną lekkość. Pewne sprawy są przyhamowane, nie idą do przodu, bo tutaj trzeba. Natomiast konsekwencje tego wszystkiego, co wychodzi ze mieszania, żeby uważać, z czym się zmiesza, być pewnym na sto procent, bo tutaj konsekwencje mogą być w pewien sposób, nazwijmy to nawet i opłakane, tak? O. Natomiast jest też szansa bardzo duża, jeśli chodzi o ryby, do wyrwania się z czegoś, do wyjścia, odkrycia jakichś nowych opcji, nowych możliwości, ale też związanych z wyjazdami. Dla tych, które są związane z pewnymi aktywnościami, ale w obrębie własnej pracy i nauki, tak? I tutaj jest i, y, tak jakby ta opcja. I teraz tak, jeżeli jest um, um, ta trójeczka monet, ona mówi o rzeczywistym wykonaniu, to nie jest praca wirtualna, tak? Trzeba coś pójść, pojechać, tak? Wybrać się gdzieś, żeby czegoś doświadczyć, coś zobaczyć, dotknąć namacalnie, zaznajomić się, że później mogło to wejść w opcję takiej, no troszeczkę innej świadomości. Jestem tu i teraz. Dziesiątka była w to zmienność, bez żadnych konsekwencji, tak? Nie licząc na ciąg dalszy. Biorę to, co jest teraz. To jest przez tą jedną chwilę, która wybuduje coś następnego też, tak? Albo jak to dziesiątka każda przetransformuje się, tak jak każda inna dziesiątka przetransformuje się w coś innego. Najtrudniej transformuje się dziesiątki monetowe, czy też dziesiątki kielichowe.
Natomiast jest to też rozpoznanie nieprawdziwej, rzeczywistej yy, jakiejś prawdy, sposobu działania, sposobu funkcjonowania i umiejętność dobrania tego ułożenia, połączenia z własnym życiem. Świadomość pewnych konsekwencji, jeśli dobrze się nie wyczuje, nie popatrzy, nie poczeka. Nic nie poganiać w życiu. Wszystko ma iść dużo wolniej, pomału, analogowo można by rzec, tak? Kłaniam się pięknie. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne.